Drugiego maja zainaugurowano kursy pasażerskie na gnieźnieńskiej kolejce wąskotorowej. Mimo niekorzystnej pogody, jaka zapanowała w długi weekend majowy, w podróż kolejką wybrało się kilkunastu mieszkańców miasta.
Dzisiaj wyrusza pierwszy pociąg planowy z Gniezna. Startujemy punktualnie o dziesiątej. Jedziemy do Ostrowa Starego. Po drodze w Niechanowie, Witkowie, w Powidzu będziemy zbierać y, uczestników rajdu rowerowego oraz y, będzie możliwość przejażdżki dla turystów wypoczywających nad Jeziorem Powidzkim.
Obecnie gnieźnieńska kolej wąskotorowa porusza się na trasie o długości trzydziestu trzech kilometrów z Gniezna do Ostrowa Starego. W bieżącym roku zaplanowano regularny ruch turystyczny odbywający się w każdy wakacyjny weekend oraz wybrane święta.
Będziemy jeździć y, w każdą sobotę i niedzielę od dwudziestego pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia oraz dodatkowo dziewiętnastego czerwca w Boże Ciało i piętnastego sierpnia. Startujemy zawsze o godzinie dziesiątej z Gniezna, wracamy o godzinie osiemnastej.
Organizatorzy przejazdów gnieźnieńską kolejką zapraszają z tego miejsca wszystkich mieszkańców naszego regionu do skorzystania z oferty przejazdowej w bieżącym roku.